Złoty znów jest coraz mocniejszą walutą, zarówno wobec euro, jak i dolara. Dlaczego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Witaj, Michał.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Złotego wzmacniają odległe perspektywy obniżki stóp procentowych. Inwestorzy obstawiają, jakie mogą być zmiany w ciągu dwunastu miesięcy i to ma wpływ na kurs walut. Dlaczego?
To, że w Polsce mamy coraz mniejsze te perspektywy na obniżki stóp procentowych, powoduje, że złoty jest cały czas bardzo mocny. W zasadzie, jeżeli popatrzymy sobie na te perspektywy dotyczące najbliższych dwunastu miesięcy, no to wycenia się w zasadzie jedną obniżkę stóp procentowych, nieco powyżej jedną obniżkę, bo około trzydziestu punktów bazowych. Natomiast jest to zdecydowanie mniej niż w przypadku krajów naszego regionu, czyli Czech czy Węgrzech, czy również jeżeli popatrzymy sobie na Wielką Brytanię czy strefę euro, bo tam mniej więcej te wyceny sięgają od siedemdziesięciu do stu punktów bazowych w przeciągu dwunastu miesięcy, więc ta różnica w stopach procentowych, perspektywach stóp procentowych powoduje, że złoty się umacnia. Oczywiście jest to związane z tym, że inwestorzy mogą, powiedzmy, wziąć kredyt w jakimś kraju, gdzie stopy procentowe są niskie, przyjść z tym, z tym, z tą gotówką do Polski, zamienić się na złote, co generalnie dodatkowo umacnia naszą walutę i zainwestować to lub po prostu dać taką kwotę na lokatę i zarabiać większe oprocentowanie niż byłoby to w ich kraju. Więc to jest taki czynnik związany ze stopami procentowymi, który powoduje, że dana waluta może zyskiwać. Natomiast oczywiście nie zawsze to działa. Jest to również powiązane z tym, jakie są perspektywy związane z gospodarką, a przede wszystkim z inflacją, bo oczywiście mamy takie sytuacje na świecie, gdzie stopy procentowe sięgają kilkudziesięciu lub nawet ponad stu procent. Tu akurat mam na myśli Argentynę, kilkudziesięciu procent Turcji, natomiast tam sytuacja gospodarcza nie jest najlepsza. Przede wszystkim mamy bardzo wysoką inflację, więc oczywiście inwestorzy ryzykują, powiedzmy, biorąc jakąś kwotę i zaciągając tam lokatę, ryzykują tym, że dana waluta będzie tracić. Natomiast jeżeli chodzi o polską, polskiego złotego, no to sytuacja wydaje się być dosyć stabilna. Złoty ponownie zaczął zyskiwać w stosunku do euro czy dolara. Jest to związane też z tym, że Przemija troszkę takie początkowe ryzyko związane z wyborami do Europarlamentu. Te wybory pokazały, że może się nieco zmieniać ten kierunek polityki w strefie euro, ale jednocześnie też na razie nie ma pewności co do tego, że będzie bardziej taka polityka eurosceptyczna. Niemniej, no oczywiście te wybory we Francji powodują wciąż dosyć duże ryzyko tego, że, na, że druga największa gospodarka w strefie euro może zmienić swoją politykę, ale póki co na razie może dojść do takiej sytuacji, że ta polityka pozostanie nie, bez zmian. Warto zwrócić uwagę tutaj na przykład Hiszpanii z zeszłego roku, czy również we Włoszech, gdzie oczywiście doszło do zmiany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale jednocześnie polityka tak naprawdę pozostała względnie bez zmian. Oczywiście to, że euro się wzmocniło na rynku, powoduje też, że złoty jest bardzo mocny, natomiast też trzeba zwrócić uwagę, że gdzieś perspektywy dotyczące stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych cały czas wskazują na to, że może dojść do dwóch obniżek w, ze strony Rezerwy Federalnej, więc oczywiście to daje szansę na to, że złoty będzie mocniejszy w dalszej części roku. Choć no, trzeba tutaj też zwrócić uwagę na pewien statystyczny efekt, który ma miejsce na polskim złotym w wakacje.
O właśnie, o to chciałem cię zapytać, bo w tekście, który napisałeś, znalazłem właśnie taką, taki szczegół, że dla ostatnich dziesięciu lat złoty osłabia się w okresie wakacyjnym średnio o siedem procent. Dlaczego?
Oczywiście no, siedem procent dla, na rynku walutowym jest to bardzo dużo, w szczególności jeżeli bierzemy sobie pod uwagę taki krótki okres jak okres wakacyjny. Natomiast ten okres wakacyjny w, przypolsku, w przypadku polskiego złotego, jeżeli weźmiemy sobie taki statystyczny efekt tego, tej słabości, no to trwa mniej więcej od połowy czerwca do końca września i faktycznie jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę dziesięć ostatnich lat na parze U S D P L N, no to tam jest potencjał do siedmioprocentowego osłabienia polskiego złotego. Natomiast trzeba mieć na uwadze, że w przeciągu ostatnich dziesięciu lat mieliśmy pewne anomalie, przede wszystkim z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy złoty bardzo mocno stracił na wartości ze względu na ryzyko związane z wojną pomiędzy Ukrainą oraz Rosją. No, trzeba pamiętać o tym, że pomimo tego, że wojna rozpoczęła się w lutym, to jednak bardzo duża niepewność związana z bardzo wysokimi cenami energii doprowadziły do tego, że za dolara płaciliśmy w pewnym momencie pięć złotych, więc no, ta słabość złotego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku spowodowała, że ta średnie osłabienie złotego z ostatnich dziesięciu lat właśnie w tym okresie wakacyjnym wynosi siedem procent. Oczywiście bez tego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku byłoby mniej, niemniej no tak czy inaczej w okresie wakacyjnym zwykle złoty traci. E, oczywiście historia nie musi się powtórzyć, niemniej no złoty w tym momencie jest cały czas bardzo mocny, więc nie można wykluczyć, że po prostu w okresie wakacyjnym no jednak będzie trwała taka konsolidacja lub lekka słabość złotego.
Czyli jakiej ceny za dolara spodziewasz się w lipcu i sierpniu?
Jeżeli chodzi o lipiec, to myślę, że złoty ma tutaj szansę być słabszy. Myślę, że powyżej cztery złote na dolarze raczej pozostaniemy. Myślę, że możemy znaleźć się ponownie w okolicach cztery dziesięć. Natomiast pod koniec sierpnia myślę, że jest tu szansa na to, że złoty ponownie pokaże swoją siłę, w szczególności ze względu na potencjał słabości dolara, który może zacząć tracić ze względu na wzrost oczekiwań na obniżkę stóp procentowych ze strony Rezerwy Federalnej we wrześniu. Natomiast póki co nie mówi się o żadnych perspektywach na obniżki stóp procentowych ze strony Rady Polityki Pieniężnej w tym roku, więc myślę, że pod koniec sierpnia, we wrześniu będzie potencjał do tego, że za dolara będziemy ponownie płacić poniżej czterech złotych. W przypadku euro P L N myślę, że jeszcze jesteśmy przed takim lokalnym dołkiem. Jest tu szansa na to, że jeszcze przed wakacjami będziemy mogli zapłacić za jedno euro cztery trzydzieści, ale już z kolei już z kolei, jeżeli popatrzymy sobie na wykres na parę euro P L N, to oczywiście teraz mamy cztery trzydzieści dwa, cztery trzydzieści jest dosyć niedaleko, ale myślę, że w lipcu jest szansa na osiągnięcie tych ostatnich lokalnych szczytów w okolicach cztery trzydzieści siedem, a nie wykluczyłbym wyjścia nawet powyżej cztery czterdzieści, ale po okresie wakacyjnym najprawdopodobniej pod koniec sierpnia będzie szansa, żeby powrócić do tych okolic cztery trzydzieści, cztery trzydzieści trzy.
O tym, czy złoty będzie mocną walutą podczas wakacji, rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem X T B. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.